Siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Już z 2 tygodnie nie było odcinków z Brawl Stars, bo bardziej mi się chciało grać w Age of Creation 2, ale dzisiaj, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać, na pewno będzie live w tym tygodniu, nie? To za darmo jest, muszę to zobaczyć. To mamy. Dobra, fajnie, punkty mocy. Czy było, czy mi się wyda... Dobra, nieważne. Jeszcze raz przejrzę. Dobra, fajnie. Wychodzimy. No Jezus Maria, co to ma być? Skandal. Starcie solo. Myślę też, że tak na początek. I nie Jessie. A może Darylem. A może. Czy wziąłem starcie solo czy duo? Tak, duo. Znaczy solo. Ja cię kręcę. Nie chcę mieć za bardzo kontaktu z Rose'ą, więc będę uciekać. No Jezu, jeszcze BP. Znaczy Piper, bo niektórzy mogą źle zrozumieć. Chodź do mnie, no. Pa zaraz strzeli do mnie. A nie, dobra. A jak ja pięknie kółeczka robię. Dobra, to teama tak na chwileczkę mamy. A nie, to ta Rosa, no nie. Chyba tu jest, co? Nie. Idziemy na środek, co jest bardzo ryzykowne. O, no bardzo ryzykowne. My teama mamy. Dobra. 7 graczy gdzieś jest. O ja. To się źle się skończy. Czy ja wiem? Plus 3. Dobrze, bardzo dobrze. I fajowo. Dawno nie grałem, naprawdę. Nie wiem, jak to ja. To może teraz ból nie. Może tak. Ale to może gra solowa jeszcze. Tam na nowy tryb wejdziemy. No, była aktualizacja, to na pewno. To jest gdzie nowe zadymiarze i różne rzeczy. Więc sprawdzimy dziś nowy tryb. Zadymiarzu niestety nie będziemy. No nie. Smutas.
Dobra. No to tu lecimy sobie. Wow, Jezu. O, o, o. Nie fajnie to wygląda. O, chodź tu, chodź, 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 chodź. Ahaha. O kurde, nitka. Serio. Ja też tu chcę. Mam 9 perków, więc to jest wygrane raczej. O, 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 o. No jeszcze misiek, no, ten dziad jeden. Bye, bye. Ja uciekam. Aha. Pff. No i dlatego lubię Dynamike'a, więc bardzo fajnie. A to taki niekumaty, patrz, lecimy na nowy tryb. Wow. Zbieram na opening. Kiedyś tam zrobimy. O co tu chodzi? Wejdź do strefy. My god, a co ja tu robić mam? O nie, coś zrobiłem. A, chyba jestem w tej drużynie, ja muszę chronić. O nie, co? O Jezu. 8-bit. A, ale to fajne. Ja nagram na tym. O nie, o nie, o nie. A, to już wiem, że wybieranie tej postaci było bardzo głupie. Szybko wchodzić trzeba. A to już wiem, że ta postać jest głupia na to. Tak bardzo. Mi to tak boli trochę, że ją wybrałem. Chodźcie. Chodź, jak chcę się bawić. Ua! A, wracać. Szybko trzeba przyjąć. No to bulik może dobry pomysł na to. O Boże, nie! Ja nie lubię takich gierek, halo. Pilnujcie, ta Maja to pilnuje. Tych dziadów jednych. Oh my god, ale mi grę ścięło.
O nie. O, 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 dostałem. Szybko, szybko. Dobra. Szybko, druga baza, druga baza. Dawaj, wygram to. Pierwsza runda i wygram to, proszę, wygram to, naprawdę. Jest! Wygraliśmy. Jak to wygląda? Jupi. Taki niekumaty, ale no już prawie 10, to sobie zagramy jeszcze, ale dobra, już na tym trybie. Ja nie chcę na tym trybie. No dobra, już nie. Szybko trzeba lecieć. No szybko, za szybkie to ja nie jestem. Może niech se przejmą to może. Jak zginąłem? Halo? Jakim cudem? O nie, wygrywają. Nie lubię. Halo, o nie. O nie. O nie. O nie. No, bardzo. Dobra, się wypchać się mogę tym czymś. Tym czymś, ale ja kumaty jestem zaraz powieta. Dawaj, dawaj. No nie, jeden tylko. Ale wygrywamy i to bardzo. Oj, git, bardzo ładnie. O nie, oni tu są. Bigo, bigo. Co to było? Dziadek jeden. O nie! No to fajnie wyrzuciłem. No i teraz im ułatwiłem tylko zadanie. Nie, no nie. Przegrywamy. To nie jest złe. Podwanie punktów. To jest moje, powiedziałem. I tylko moje. No chyba nie moje. No niestety. No nie. To jest przegrany już. Tylko lecieć. Uratujemy jeszcze to. No nie. No, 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 no nie. No nie. No to goodbye wygrano. No pięknie. Lubię takie rozgrywki. Ale tryb fajny, muszę przyznać. No nie, odjęło mi punkty. Szybko lecieć na par. Wygramy teraz, wygram teraz raz i już będzie 10. rangę.
No i tam. No dobra, dawaj, dawaj. No dobra, tutaj nasz. Leć po to, dawaj po to skrzyneczkę i... O, dawaj, dawaj, tu się wlepijmy. Dzień dobry. O Jezu, nie, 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 nie chcę, ja nie chcę. Kurde, przesyłają. Nie, nie, nie wtrafisz mnie. O kurde. A! Uciekać! Uciekać! Kurde ty! Co się dzieje? Weź graj, kurczę. Jak ja lubię to. Jak ja lubię, gdy jak się tekstury lagują. I można wygrać. Wytrzymaj jeszcze chwilkę. Wytrzymaj! Jest, dobra. Nie, co się dzieje? Gdzie? No nie. Gdzie? Się pytam, gdzie? Gdzie? O, tu Janita walona, chodź tu. No, mówiłem. Easy. Easy. Dziękuję, 10. ranga. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii. No i chyba w tym odcinku tyle. Cześć.